Jeg må indrømme, at den første periode, hvor der blev udvist en vis skepsis over for Fomar Bauer Automotive, er forbi. Og det øh, i dag udviser vores vesteuropæiske kunder os stor tillid. Og det udmønter sig blandt andet i øh, stærkt stigende ordretilgang. I øjeblikket er vi selvfølgelig begunstiget af, at, øh, at der er en, en stærk vekselkurs mellem zlotyen og euroen. Men jeg vil på den anden side set sige, hvis den attraktive pris gør det ikke alene. Hvis ikke det var fordi vores produkter havde et højt kvalitetsniveau, så var der ingen af vores kunder, der ville aftage varen, selvom vi så forærede dem væk. Og det er sådan betingelserne er i Vesteuropa og i Skandinavien.
Po raz kolejny z wynikiem pozytywnym zakończyliśmy audyt systemu zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden, a jesteśmy w trakcie wdrażania wymagań specyficznych dla branży motoryzacyjnej według normy I S O T S szesnaście tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć. Jako firma dbająca o ekologię posiadamy również certyfikowany system zarządzania środowiskiem I S O czternaście tysięcy jeden. Dla potwierdzenia wysokiej jakości wyrobów Fomar posiadamy również certyfikaty obowiązujące w krajach naszych największych klientów.
Opracowujemy coraz lepsze mieszanki cierne, które zapewniają naszym klientom nie tylko coraz większe przebiegi, ale również coraz większy komfort użytkowania. Dążymy do tego, aby każda nowo uruchomiona referencja była homologowana zgodnie z regulaminem R dziewięćdziesiąt.
Produkujemy coraz więcej nowych referencji do pojazdów jeżdżących po drogach nie tylko Europy, ale również Azji i Afryki. Proces technologiczny jest ściśle kontrolowany na każdym etapie, co zapewnia powtarzalność procesu produkcyjnego, a co za tym idzie wysoką jakość naszych wyrobów.